Te kary się w Afrykę się ułożyło, co?
No może. Jakieś afrykańskie kary.
Słuchajcie, zrobiłam deal swojego życia, naprawdę. I przychodzę tu z Wami się podzielić, żebyście skorzystały też. Oj, mówiłam o tym na Instagramie, ale no sprawa jest poważna, mogę to też powiedzieć i tutaj, więc się powtórzę. Słuchajcie, byłam w Biedrze i kupiłam sobie sukienkę, tą, którą mam na sobie, o, taką, mniej więcej. I <laughs> słuchajcie, poszłam do kasy, pani mówi, wie pani co, jak pani weźmie drugą, to będzie pani miała promocję. I słuchajcie, okazało się, że jedna ta sukienka kosztuje 59 zł, a jak się weźmie dwie, to za dwie się płaci 55. Czajcie bazę? Jedna 59, a za dwie się płaci 55, czyli wychodzi, że ta sukienka jest jedna po 27 zł. Także słuchajcie, no tylko żałuję, że nie wzięłam czerwonej i nie wiem, czy się nie skuszę, żeby wziąć właśnie jeszcze czerwoną, bo były też właśnie z dekoltami, były takie na zakładkę, takie troszkę inne kształty. Ja akurat taki kształt lubię, pokażę Wam, jak ta sukienka wygląda. O, jest taka do kolan prawie, że przy 1,72 m do kolan, jak jesteście niższe, będziecie miały oczywiście dłuższą, Boże. <laughs> Ja lubię te moje takie wstawki, które po prostu odkrywają Amerykę. Jak jesteście niższe, ta sukienka będzie krótsza. No szok, szok, rozpacz, niedowierzanie. Nie, bez rozpaczy. Więc sobie obczajcie i naprawdę no opłaca się wziąć dwie, tak? Hello! Za dwie się płaci mniej niż za jedną. Nie, no to jest w ogóle, ja nie czaję w ogóle bazy, jakim cudem i jak to działa, ale po prostu naprawdę tak czuję się, jakbym dostała coś w prezencie od Biedronki. Naprawdę, pierwszy raz. <laughs> W ogóle, że ja jestem mistrzem promocji, bo Tą bluzkę też kupiłam w ogóle, nie, no na promce, można to tak nazwać, w lumpeksie. I normalnie powiem Wam, że trafiłam do lumpeksu, który jest rajem. Ja jestem osobą, która nie potrafi kupować w lumpeksach. Dla mnie przeszukiwanie, tak, nie, po prostu ja tam nigdy nic nie widzę. I jak nawet coś kupię, to i tak w tym nie chodzę, a po prostu ten sweter od razu założyłam. Jeszcze kupiłam ten sweter za 5 zeta, rozumiecie, z Tailway. To jest w ogóle niezniszczony, elegancki sweter. Czekajcie, herbatkę sobie zaleję, a w ogóle <laughs> powiem Wam, że właśnie oglądałam filmik takich dziewczyn, które mają dosyć duży kanał na YouTubie i też na innych tam portalach. One są w parze homoseksualnej, tak, w związku homoseksualnym, tak się mówi, i właśnie wypowiadały się, że w związku z tym, że one tak, wiecie, też udzielają się, wypowiadają swoje zdanie, jeżeli chodzi o obecną sytuację, chodzi tutaj oczywiście o prawo, że tak powiem, wyboru, prawo do aborcji. Zostały bardzo w ogóle zhejtowane przez inne kobiety, że jak mogą, że ich to nie dotyczy, że one przecież nie będą miały dzieci, nie będą rodzić dzieci, więc co je to w ogóle obchodzi. No i tak właśnie oglądałam ten filmik i powiem wam, że chce mi się śmiać, bo znaczy chce mi się śmiać, co mi się nie chce śmiać. Też dostałam właśnie u siebie nawet i pod ostatnim filmem kilka wiadomości właśnie takich i na Instagramie, że co ja mam w ogóle do powiedzenia, że mnie temat nie dotyczy, przecież ja nie mam macicy, więc mnie temat w ogóle nie dotyczy. No to jest takie w ogóle zastanawiające, nie? Że tak mimo wszystko gdzieś jesteśmy razem, jedziemy na jednym wózku, ale jednak kobieta kobiecie czasami wilkiem jest. I zamiast poprawić koronę i być wsparciem dla tej kobiety, to często tylko czeka, żeby jej wbić nóż w serce. Jest to przykre, że czasami jednak kobieta kobiecie wilkiem i że nawet w takiej sytuacji, gdzie powinniśmy się zintegrować, że powinniśmy być razem, powinniśmy się szanować bez względu na to, czy ty uważasz, że prawo powinno być, prawo do aborcji, czy nie powinno być, powinniśmy trzymać się razem i się szanować przede wszystkim. Nie musimy się zgadzać ze sobą, ale po prostu się szanować, nie obrażać, nie wbijać szpili. To jest takie niesamowite uczucie i to polecam każdej z Was, która po prostu gdzieś buduje swoje życie, swoje emocje na zazdrości, niechęci do drugiej kobiety, na zawiszczeniu, na uważaniu, że innym kobietom jest lepiej. Zamienić to uczucie na coś dobrego, na to, żeby brać przykład, żeby się motywować, żeby iść do tej kobiety i po prostu się zapytać, słuchaj, gdzie kupiłaś te ciuchy? Słuchaj, co robisz, że masz taką na przykład fajną figurę? Albo na przykład, nie wiem, co robisz, że Jak Cię słucham na zebraniach z szefem, to tak pięknie się wypowiadasz, a ja się tak strasznie denerwuję. Czasami przyznanie się do takiej słabości, przyznanie się, że czujemy się gorzej na przykład w swoim ciele, albo że na przykład w czymś nam nie idzie, powoduje, że relacje, nawiązujemy o wiele bliższą relację z drugim człowiekiem niż udawanie, że ja wiem najlepiej, jestem najlepsza, ja wszystko potrafię. I to też zbliża ludzi do siebie. Takie czasami przyznanie się do zwykłej, prostej, ludzkiej ułomności i przekształcenie tego uczucia zazdrości właśnie na takie, wiecie, motywowanie się tą drugą osobą, branie przykładu z tej drugiej osoby daje fenomenalne rezultaty. Po pierwsze, wyzbywacie się negatywnych emocji, a po drugie, budujecie swoje emocje na czymś dobrym i to już powoduje, że wiecie, kiełkuje coś niesamowitego, coś w Was rośnie, po prostu jakieś światło z Was się wydobywa i to Wy będziecie czuć i będą czuć inne osoby na zewnątrz. I to nie jest wcale trudne, po prostu trzeba tylko chcieć. Trzeba w momencie, kiedy czujecie, że coś Was w brzuchu gniecie, a bo ta coś tam ma lepiej i tak dalej, nie wiem, ma lepszy samochód, cokolwiek wymyślam teraz, pomyśleć sobie, ale ma fajny samochód, ciekawe, pogadam z nią i tak dalej, dowiem się więcej, nie wiem, zakoleguję się, zaprzyjaźnię, porozmawiam z nią. Ja wiem, że nie z każdą kobietą się da, oczywiście, że się nie da, ale jest wiele kobiet, które naprawdę czasami trzeba po prostu poznać, bo wiele kobiet pod, że tak powiem, płaszczykiem takiej, jak to powiedzieć, oziębłości kryje naprawdę wielkie serce, tylko trzeba czasami otworzyć się na drugiego człowieka, otworzyć serce, otworzyć głowę i naprawdę szacunek to jest podstawa, szacunek do drugiego zdania, do drugiej opinii, do odmienności, do po prostu niech każdy robi co chce, żyj i daj żyć innym i naprawdę to jest tak, tak proste, a tak wiele może w życiu zmienić. Dobra, rozgadałam się, słuchajcie, herbata już mi się zaparzyła. No, także ja lecę dalej, lecę w świat. <laughs> Powiem Wam, że głupi to ma zawsze szczęście. Dostałam drugą paczkę od hellobody. Myślę, że totalnie przez przypadek. No, odzywałam się do nich, chciałam odesłać, ale powiedzieli, że mam zostawić. Więc tamtą paczką się z Wami podzieliłam na Instagramie. Jak mnie obserwujecie, to wiecie, że był konkurs. A z tą paczką podzielę się z moimi koleżankami. I powiem Wam, że tu jest dużo fajnych, fajnych dobroci. Na przykład, co tu jest? Tu jest, co tu jest? O, tu jest krem pod oczy. To sobie zostawię na pewno, bo nie mam żadnego podkremu pod oczy. Są takie w ogóle olejki. Wczoraj się, już, bo już wczoraj oczywiście oglądałam. Nasmarowałam się takim olejkiem, takim, o, taki troszkę ma taki orzeźwiający, miętowy zapach. Gdzie to było? To chyba. Nie.
Aj, Jezu, to jest paczka konkretna, słuchajcie. O, tym się wczoraj smarowałam. Daily Face Oil. To jest, słuchajcie, no rękę posmarowałam i po prostu w sekundzie gładziutka się zrobiła i taki piękny zapach takiej świeżości mięty. Fajne to jest naprawdę. To sobie akurat zostawię. Odebrałam właśnie takie, jakby to nazwać, taką tekturkę właśnie na opaskę. Tutaj jest logo z mojej firmy i powiem Wam, że mi się strasznie podoba. Tutaj jest nawet numer telefonu. Myślę, że to jest w ogóle fajna też opcja na przykład dla osoby, która będzie chciała po prostu dać taką opaskę komuś w prezencie. Także dajcie znać, czy Wam się to podoba. Tutaj jest naklejeczką, że tak powiem, zastemplowane. Powiem Wam, że się tak mega cieszę, bo kto tutaj przychodzi właśnie do tego mojego sklepu, chociaż nie lubię nazwy sklep, to mówi, że to jest tak przyjemnie, tak ciepło jak w domu, tak fajnie i przytulnie. I tak właśnie o to chodziło, żeby to było tak fajnie, przytulnie, żeby była sofa, łóżko, żebyśmy mogli sobie właśnie pogadać, wypić herbatkę, chociaż jeszcze się nie dorobiłam czajnika, muszę właśnie, dzisiaj może pojadę, kupię czajnik. Także cieszę się, że tak, jakby to powiedzieć, po prostu osiągnęłam swój cel. I przychodzę też, żeby Wam powiedzieć, drugą rzecz. Wczoraj na Instagramie zapytałam się, zadałam pytanie, bo no też wiem, że z Instagrama też tutaj dużo z Was jest u mnie. Co myślicie o tym, żeby mimo tego, jaka jest sytuacja w państwie, mimo protestów, mimo tego, że no, rozgrywają się teraz bardzo istotne rzeczy, które będą miały wpływ na nasze życie, na życie, że tak powiem, naszych dzieci i tak dalej, starszych pokoleń, czy na przykład to jest czas, żeby pokazywać Wam, co jest w sklepie, pokazywać Wam jakieś moje, no nie wiem, nowości, produkty, bo przygotowałam, no ze względu na Halloween, po prostu taką super promocję, w ogóle bardzo dużo nowej biżuterii. No i ku mojemu zaskoczeniu, słuchajcie, bo byłam przekonana, że po prostu raczej większość będzie na nie, no była tak naprawdę na, nie wiem, bardzo dużo osób udzieliło, że tak powiem, tutaj w tym pytaniu odpowiedzi. Była tylko jedna odpowiedź na nie. Także wszyscy w zasadzie powiedzieli, że to jest oczywiste, że po prostu są czasy, jakie są, ale każdy musi zarabiać, każdy musi opłacić rachunki, zrobić zakupy i trzeba żyć dalej. No i dla mnie po prostu, dla takiej małej firmy to jest no po prostu bardzo ciężki czas, bo wiecie, to jest taki czas, że człowiek jest taki zawieszony, nie wie, czy wypada, czy powinien. Zaraz mu ktoś napisze, że tutaj takie sprawy się istotne po prostu dzieją, a ty tu pokazujesz biżuterię, czy po prostu jakieś inne rzeczy. Natomiast no, też jesteśmy dorośli, wiemy, że po prostu no, same opłaty się nie zapłacą i no ja znowu, to jest znowu sytuacja, w której ja stoję i po prostu, słuchajcie, co chwilę słucham radia, czy zaraz się nie okaże, że nas pozamykają w domach i pozamykają kolejne działki, branże. Także po prostu No dlatego mówię, to jest trudny czas, także się cieszę, że powiedzieliście, że spoko i tak dalej, więc jeżeli ktoś by chciał zostać, to pokażę Wam po prostu nowości, przede wszystkim biżuteryjne, bo jest mnóstwo, ale naprawdę przepięknej biżuterii i ona będzie od momentu, kiedy widzicie ten film, czyli pewnie wpuściłam go piątek 19:15, do końca niedzieli będą na promocji, no, żeby może skorzystacie, może sobie polepszycie trochę humor, może coś Wam się spodoba, no nie wiem, no po prostu czasami jakimiś małymi pierdołami trzeba sobie też polepszyć humor, więc zaprezentuję Wam po prostu na sobie te nowości, może nie wszystkie, bo tego jest naprawdę dosyć dużo, ale chociaż część. Chciałam Wam to wszystko założyć i pokazać na sobie, bo wiadomo, że to inaczej wygląda, ale tego jest tak dużo, że nie wiem, ile bym musiała ten film nagrywać, więc założyłam sobie tylko moją ulubioną koniczynkę z perełkami, która ma taki w ogóle tu świecący kryształek. To jest, powiem Wam, łańcuszek, który jest tak piękny, że naprawdę, no, powiem Wam, że jak go mam na sobie, to nie ma osoby, żeby się nie zapytała, skąd ma ten łańcuszek, serio. I on kiedyś był w sklepie, potem długo, długo go nie było, no i wrócił na szczęście. Także do tego też jest taka, widzicie, piękna koniczynkowa bransoletka, można sobie zestawik zrobić. Dobra, już Wam pokazuję wszystkie nowości. Może się to tak nie prezentuje jak na, że tak powiem, człowieku, ale widzicie, że tego jest bardzo dużo, gwiazdki, nie gwiazdki, skrzydełka, serduszka, perełki, na przykład takie kompleciki, jak ktoś lubi coś bardziej subtelnego, motylek z bransoletką, o, widzicie, takie gwiazdki, monstera, która kiedyś była z kolczykami. Powiem Wam, że jakość tych łańcuszków jest naprawdę świetna, bo ja się w tych łańcuszkach kąpię, śpię i po prostu nic się z nimi nie dzieje, naprawdę one są piękne, świecące, wyglądają po prostu jak złote, serio. Dlatego długo szukałam, żeby właśnie te łańcuszki były bardzo dobrej jakości. Nie jest tak za każdym razem. Powiem Wam, że ostatnio zrobiłam zamówienie przez internet, nie znałam w ogóle firmy, bo zazwyczaj zamawiam właśnie z jednej hurtowni. Zrobiłam zamówienie i wyobraźcie sobie, chyba na 700 czy 800 zł zrobiłam to zamówienie i przyszła taka hała, ale po prostu taka hała przyszła, że głowa mała. W ogóle po prostu wygląda ta biżuteria, o zobaczcie, jakie ładne też teraz te monety są bardzo modne, też taki grubszy, podwójny, no, także no cudnie to wygląda. Co Wam miałam powiedzieć? Aha, no i przyszła taka hała, że wyglądała ta biżuteria tak, jakby była po prostu z takich aparatów, jak dla dzieci się przekręca. A najgorsze jest to, jak się bierze coś na fakturę przez internet, to potem jest ciężko uzyskać zwrot za to. Zwrot, ja zawsze mam z tym problem. O, zobaczcie, jakie to jest po prostu też boskie, takie kryształki z takim skrzydełkiem. No i trochę się, powiem Wam, zdenerwowałam i Z drugiej strony też mówię sobie, że nie wystawię takiego czegoś w sklepie, bo to jest po prostu takie tandetne. No i wróciłam do po prostu firmy, od której po prostu zawsze biorę biżuterię i która moim zdaniem naprawdę ma tą biżuterię świetną. To jest taki choker, widzicie, on jest taki bardziej przy szyi, jak lubicie. Ja na przykład lubię takie bardziej przy szyi, wygląda też bardzo zacnie. No, także możecie sobie po prostu obczaić na stronie, też jest dużo takiej starej biżuterii, czy starej, ona jest dalej nowa, tylko jakby ta wcześniejsza kolekcja. Pokażę Wam jeszcze, który mi się łańcuszek strasznie też podoba. Czekajcie, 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 który to był? Mi się na przykład strasznie podoba ten. On też jest taki bardziej subtelny, no ale wygląda bosko. Teraz go cały czas nosiłam też na szyi, taka dłuższa koniczynka. I jeszcze jeden Wam pokażę, który też jest po prostu taki naprawdę bajerancki. O. No, na przykład ja lubię takie grubsze, o, zobaczcie, on ma takie fajne zapięcie z tyłu. I to są takie o perełki, także taki grubszy łańcuch z takimi perełkami też wygląda bardzo zacnie. No, także mówię, resztę zobaczycie sobie po prostu, że tak powiem, na stronie, którą macie oczywiście jak zawsze pod filmem. O, takie perełeczki fajne. Też to zobaczcie, jak super wygląda i tak i subtelnie, i taki grubszy łańcuch, więc no. A, jeszcze tego Wam nie pokazałam. To jest też mój ulubieniec, znaczy ulubieniec, takie tylko przykładam, ale widzicie, taka perełka z koniczynką, też takie bardzo subtelne, ale robi robotę, no, bo nie każdy lubi, wiecie, takie jakieś pistolety. Ja na przykład lubię ten, mi się strasznie podoba ten łańcuszek właśnie z tym pistoletem. On jest taki, jakby to powiedzieć, no, zadziorny. I taki potrójny łańcuch, więc też robi robotę. No, także kochani, zapraszam Was po prostu serdecznie. Jeszcze miałam Wam pokazać opaski szybciutko. No, także z nowości jest taka opaska, która była kiedyś też hiciorem i moja krawcowa znalazła materiał. Ja długo tego materiału szukałam, bo on jest po prostu przepiękny. Także bardzo przyjemna bawełna i też widzicie, że to są no, takie opaski duże, jesienne. Opaska welurowa, taka morska zieleń, no, piękna tak samo, taka cieplutka. Wiecie, jak ją tak rozszerzycie, to prawie na całą głowę jest. I taka sama, tylko jest w kolorze szarym. Przemiła. I co jest jeszcze fajne w tych opaskach, to jest to, że zobaczcie, one z tyłu mają bardzo grubą gumkę, przez to w ogóle nie są, są, znaczy tak, są bardzo wygodne i nie uciskają głowy, jak się o to martwicie, bo bardzo dostaję, wiecie, ile ja dostaję pytań właśnie, czy te opaski nie uciskają głowę? Nie, uwierzcie mi, że są po prostu przewygodne. No, taka czerwona, Że tak powiem, zwykła, już nie welurowa, ale też się pytałyście, czy będą po prostu czerwone, bo taka czerwona zaś, jakby to powiedzieć, fajnie wygląda na przykład do kurtki. Jak masz na przykład czarną kurtkę albo czarny płaszcz, to fajnie właśnie, o, albo takiego koka sobie można tutaj związać i ona fajnie nadaje, tylko musicie ją sobie ładnie po prostu porozkładać, bo ja teraz tak na szybko ją zakładam, więc no, więc czerwona też jest wedle życzenia. I ta tak samo widzicie, że myślę, że robi robotę, na przykład jak mamy jeden kolor płaszcza i w zasadzie pasuje do czarnego, szarego, zielonego, czerwonego, niebieskiego, także też jest, no w ogóle ten materiał jest, powiem Wam, że jest po prostu bardzo piękny, mi się akurat podoba, ja lubię taki styl, do tego na przykład takie chusty też miałam w sklepie Boho i no i jest robota. Jeszcze Wam kolczyków w ogóle nie pokazałam, że może nie będę przymierzać na sobie, ale o, już też takie odebrałam właśnie od dziewczyny, takie, jakby to powiedzieć, Boże, no takie na biżuterię właśnie, takie z moim logo, także kolczyki są, powiem Wam, ja mam już takie odrosty na paznokciach, że nawet nie patrzcie, są po prostu, kolczyki są po prostu boskie. Także to, kochani, na razie z nowości na takiej halloweenowej promce, więc no, warto, myślę, bo tu włosy zostają, warto, myślę, po prostu skorzystać, kochani. Pędzę, słuchajcie, do mojego kuriera, bo zazwyczaj jest tak, że kurier odbiera ode mnie rano paczki, ale nie zdążyłam spakować, a no, zależy mi, żebyście jak najszybciej otrzymały, tym bardziej, że jedna paczka to jest turban, a jak właśnie widzę, że ktoś zamawia turban, to już wiem, co się święci. Powiem Wam, że takiego mam fajnego kuriera, Jezus, tak mam fajnego kuriera, że normalnie no po prostu <laughs> wszystko się da załatwić, wszystko się da ugadać. Zresztą kurierzy chyba ogólnie są fajni, naprawdę, jakoś tak, albo ja mam takie szczęście, że się da wszystko załatwić. Właśnie jest też dużo zawodów, o których się tak naprawdę nie mówi, a które zasługują naprawdę na duży szacunek i wielkie podziękowania, że no w czasach, w jakich jesteśmy, pracują i to pracują naprawdę bardzo ciężko, pracują dużo więcej niż normalnie. Ruch w sklepach też jest wzmożony, też to pewnie zauważyliście w momencie, kiedy zaczynają nas straszyć kolejnymi obostrzeniami i wprowadzaniem kolejnych nakazów, zamykaniem kolejnych działek gospodarczych, no to wiadomo, że ten ruch się też zwiększa, bo ludzie się boją i często robią też właśnie zapasy, więc no, więc mówię, takie osoby pracujące w sklepach, kurierzy, to ja chylę czoła i naprawdę po prostu <laughs> bardzo dziękuję, jeżeli zajmujecie się tą działką, to jest wasza profesja, to bardzo Wam tutaj dziękuję za wasze zaangażowanie, jeszcze nie raz po prostu uśmiech i pomoc, mimo tego, że naprawdę jesteście przemęczeni.